W rajdzie uczestniczyło dziewięć patroli harcerskich i dwa starszoharcerskie. W piątek, dwudziestego pierwszego kwietnia wieczorem na sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer jeden w Wolsztynie odbyło się świecowisko, na którym drużyny zapoznawały się przy pląsach, zabawach integracyjnych, śpiewano piosenki, a także przedstawiano przygotowane specjalnie parodie reklam. W późnych godzinach wieczornych zorganizowano grę nocną w Parku Miejskim. Gra polegała na odpowiedzeniu na pytania znajdujące się na drzewach w określonym terenie i jak najkrótszym, jak najszybszym dotarciu do bazy rajdu, to jest do gimnazjum numer dwa w Wolsztynie. W sobotę od godziny dziewiątej patrole wychodziły na trasę dzienną rajdu. Trasę wyznaczono na mapie i umieszczono na niej osiem punktów kontrolnych, na których patrole miały wykonać zadania. Długość trasy to około piętnastu kilometrów. Po wyczerpującej pieszej wycieczce do, po okolicach Wolsztyna uczestnicy meldowali się w bazie rajdu. Tam czekała na nich gorąca grochówka. Wieczorem, w sobotę, spotkaliśmy się przy świecach, gdzie najlepsi bajarze z patroli odpowiadali, jak powstał Wolsztyn.
Co roku harcerze przyjeżdżają z zaproszonych przez nas drużyn. W tym roku gościmy drużyny z Zielonej Góry, ze Zbąszynka, z Przyprostyni, z Włoszakowic, a także z Technikum Leśnego w Rogozińcu. Na dzisiejszym, na, na, na tegorocznym rajdzie jest około stu harcerzy. W tej chwili znajdujemy się na trzecim punkcie rajdu. Jest to przeprawa na linach przez rzekę Dojcę na wysokości Ruchockiego Młyna. Harcerze przeprawiają się w zabezpieczeniu, a drużyny starsze bez.
W ogólnej klasyfikacji drużyn harcerskich najlepszym okazał się patrol Pluton z drużyny harcerskiej Zielone Berety z Wolsztyna. Z drużyn starszoharcerskich patrol Kultywatory z siódmej drużyny starszoharcerskiej Pluton z Technikum Leśnego w Rogozińcu. Mimo deszczowej pogody zabawa i atmosfera na rajdzie była bardzo miła i ciepła. Organizatorem wiosennego rajdu harcerskiego Stokrotka dwa tysiące jeden była pierwsza wolsztyńska drużyna starszoharcerska Tornado przy pomocy Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Wolsztynie. Jako komendant rajdu chciałbym podziękować wszystkim, którzy pomogli w organizacji rajdu i życzyć jeszcze wielu spotkań na harcerskim szlaku.